Potem Dawid pobił Filistynów i upokorzył ich, odbierając im zwierzchnictwo nad ich stolicą. Pokonał też Moabitów, kazał ich ułożyć na ziemi i zmierzyć sznurem. Dwie trzecie kazał zabić, a jedną trzecią pozostawił przy życiu. Od tego czasu Moabici stali się poddanymi Dawida, z obowiązanymi do płacenia Daniny. Dawid pokonał również króla soby Hadazreda. Syna Rehoba, w czasie gdy ten usiłował odzyskać władzę nad ziemiami położonymi nad Eufratem. Dawid zdobył na nim 1700 jeźdźców konnych i 20 tysięcy wojowników pieszych. Następnie Dawid kazał okulawić wszystkie konie, pozostawiając dla siebie jedynie 100 sztuk. Wtedy aramejczycy z Damaszku. Ruszyli na pomoc Hadadezerowi i królowi Soby, ale Dawid pokonał ich, zabijając 22 tysiące żołnierzy. Potem Dawid postawił straże w kraju Aramejczyków Damasceńskich. Również oni stali się poddanymi Dawida, z obowiązanymi płacić daninę. Tak to pan zapewnił Dawidowi zwycięstwo w każdej jego wyprawie. Dawid zabrał złote tarcze. Które nosili żołnierze Hadadezera i sprowadził je do Jerozolimy. Ponadto król zdobył ogromną ilość brązu w Betach i Berojot. Dwóch miastach w królestwie Hadadezera. Król Hamad Toł dowiedział się, że Dawid pokonał całą armię Hadadezera. Wtedy wysłał swojego syna Jorama do króla Dawida, aby go pozdrowić i pogratulować mu zwycięskiej wojny z Hadadezerem. Hadadezer bowiem też prowadził wojnę z królem Toł. Joram przyniósł również Dawidowi srebrne, złote i brązowe upominki. Król poświęcił panu te przedmioty, podobnie jak srebro i złoto zdobyte na innych podbitych ludach, na Aramejczykach, Moabitach, Amunitach, Filistynach, Amalekitach, jak też zdobyte na wojnie z Hadadezerem, synem Rechoba królem Soby. W ten sposób Dawid uzyskał wielką sławę. Po pokonaniu Aramejczyków król pobił Edomitów w Dolinie Soli, zabijając pośród nich 18 tysięcy ludzi. W całym Edomie Dawid postawił strażę, a Edomici stali się jego poddanymi. Tak to Pan zapewnił Dawidowi zwycięstwo w każdej jego wyprawie. Dawid panował więc nad całym Izraelem. Stał na straży prawa i umacniał sprawiedliwość pośród swego ludu. Joab, syn Serui, był dowódcą armii, Jehoszafat, syn Achiluda, był kanclerzem. Sadok, syn Achituba i Abiatar, syn Achimeleka, byli kapłanami. Serajasz był sekretarzem. Benajasz, syn Jojady, dowodził keretytami i peletytami. Synowie Dawida byli także kapłanami.